Witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Garfield Kart. Zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę. No i dzisiaj odcineczek sobie zaczniemy od Time Trial, bo tego jeszcze nie robiliśmy. Ej, ale... No dobra, to jest tylko najwyższy poziom, to nie będzie naprawdę proste. Ale spróbujemy sobie raz takie coś zrobić. Przynajmniej. Może weźmiemy sobie tą nową babkę, którą odblokowaliśmy, chociaż patrzcie, jak spadają skille, gdy ona prowadzi. Także nie, no Garfielda chyba sobie weźmiemy jednak. Tutaj przedmioty są dość drogie, ale będę sobie niedługo coś kupował, bo no trzeba coś kupić. Dobra, jedziemy Garfieldem sobie. Coś mi się wydaje, że się <laughs> chyba nie uda. Ale zobaczmy. Co za UFO obok mnie stoi? Aha, to ja go mam wyprzedzić, tak? Dobra, postaram się, postaram się. Ale on jest <laughs> szybki. Szybki skurczybyk, ale ej, nie no, jest to możliwe, że mi się uda, tylko muszę dobrze tutaj driftami zacząć wchodzić. O, ładnie, ładnie, może się uda. Nie, tutaj nie jadę, bo się przykleję. Drift. Ale teraz, kurczę, podriftowałem. To było ładne, to było bardzo ładne. Znowu drift, aj no. Teraz w ścianę. Nie może być takich wpadek, jeżeli chcę to wygrać. No już jest on tak daleko, że naprawdę będzie ciężko, ale tego się spodziewałem, że to nie będzie takie proste. <clears throat> Dobra, drifcik. O kurczę, to było znowu super. Uczę się w końcu driftować. O, ładnie, ładnie. Oj, tutaj jeszcze chciałem polecieć driftem, ale się nie udało. Dobra, ostatnie kółeczko. Czy mi się to uda, czy nie? Zaraz zobaczymy. Szczerze w to wątpię, że mi się go uda wyprzedzić. O nie, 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 jest za daleko. Nie mamy szans. Niestety. Ale jest jeszcze wiele rzeczy do obczajenia w tej grze, w odcinku tym na przykład, że wiecie, będzie co na pewno robić. W ogóle fajne kolorki w tej grze. Już przejadę sobie tą trasę, ale wiadomo, przegrałem. No niestety, new record, no cieszy mnie to. Ale no, nic specjalnego tutaj się nie stało, nie wyprzedziłem tego UFA.
Także idziemy tutaj sobie teraz Grand Prix sobie, nie no, single race znów na najsłabszym, ale tego jeszcze nie klikaliśmy. Także zobaczymy sobie, co to jest. Nowe trasy. Także dzisiaj sobie może zrobimy jeszcze dwie trasy. Poznamy sobie dwie trasy. Garfieldem jadę. Poznamy sobie te dwie trasy. O! W kolejnym odcinku poznamy sobie dwie kolejne trasy. Tak będziemy sobie te trasy poznawali i tą grę. Mam nadzieję, że ta seria wam się podoba. I ta gra. Chociaż jest... Mogą ludzie pisać, o, bo gra dla dzieci. No to co z tego? Fajnie, kolorowo, gra się super. I nowa mapka. Bardzo ciekawa. Ale fajna. Bardzo fajne mapki, bardzo fajne mapki, podobają mi się. Akurat to jest tutaj dobrze zrobione. Oczywiście ta gra nie może się równać do gry Mario Kart na Nintendo. Ale jest także bardzo spoko. Dobra, muszę troszkę więcej tych driftów używać, żeby tutaj sobie skillować to driftowanie. Wow, ale ta trasa jest szalona. Strasznie dużo zakrętów. Zagapiłem się w to, co mi tam wypadnie. Ciśniesz, Bart. Nawet się opłaca tym driftem wchodzić, tylko trzeba się nauczyć. Na początku wydawało mi się to trudne, teraz już się robi to łatwiejsze, także kilka wyścigów i to driftowanie powinno być ogarnięte, jeżeli zdecydowaliście się zagrać w tą grę. Czy polecam tą grę? Ciężko stwierdzić na razie. Jeszcze myślę, że za mało w nią grałem. Jak na razie jest fajnie. To wszystko będzie zależało... Wow, ej, gdzie ja pojechałem? Ja myślałem, że jakiś skrót, kurczę. Ale dobra, nic się nie stało. To jest najsłabszy poziom trudności, tutaj sobie poznajemy tylko tą trasę. Wow, piękny drift, ale oj, niestety na trawę. No w końcu mnie czymś trafili, w końcu coś tu się dzieje. Dobra, runda trzecia. Możecie wypatrywać tych puzli, bo ja tutaj nie widzę za bardzo nigdzie. Teraz pojedziemy sobie w tą stronę. No i UFO już czeka pewnie. Ominąłem! Udało mi się. Jak to się stało? Drifcikiem tutaj sobie wejdziemy. Kolejnym drifcikiem się nie udało, ale może kiedyś się uda. Dobra, pyk go diamentem. Ktoś we mnie nie trafił. Pyk go kolejnym diamentem.
Dobra, driftem. Cukieras. Wow, ale fartem ominąłem tą sprężynę. Na pierwszym miejscu jestem. Ostatnie okrążenie. Nie mogę tu już nic zepsuć, to może nie będę wchodził driftem. I udało się. Pierwsze miejsce. Widzicie, nawet na tym najłatwiejszym poziomie czasem mogą być niespodzianki. I lecimy sobie z kolejną mapką. O, kolejna fajna mapka. Nawet nie patrzę na 3 i 4, ja chcę mieć niespodziankę. <clears throat> Dobra. Jako że w ogóle nie jechaliśmy tą babką, to się raz nią przejedziemy. Zobaczymy, czy nam się nią uda wygrać. No pewnie tak, bo tu dość słaby poziom. No tak, chcę wystartować, wiem, że nie mam żadnego boosta. Poczekajcie, bo tutaj jak jest ta wizualizacja trasy, to można zauważyć przecież te puzzle. Gdzie są? Ale na razie się nie skupiam jakoś specjalnie na zbieraniu ich. Na razie chcę poznać sobie mapeczki. No ja nie widzę ich nigdzie tutaj. Żadnego puzzla. Może to jest specjalnie tak, żeby tu ich nie było widać. No w każdym razie, dobra, lecimy. Pierwszy raz babką, zobaczymy, jak ona tutaj prowadzi. Czy stereotypy to prawda? Że baba za kierownicą i wiecie, tak dalej. Zaraz się to okaże. Jak przegra, to normalnie jestem skłonny tutaj w to uwierzyć. Piękny drift. UFO gdzieś tam poleciało, mam nadzieję, że jakimś cudem ominę. Pyk, ciastem. O, no między nimi da się przejechać. Dobra, ja tutaj... W ogóle to może skupię się na zbieraniu pieniążków więcej, bo ja się w ogóle nie skupiam na pieniążkach, a one się przydają przecież. Trzeba je zbierać. Oj nie, ominąłem... Shit, ominąłem bonusa. Ja chcę tam wjechać, nie wiem, co tam jest. Powiedzmy, że to jest skrót. Dobra, znalazłem jakiś skrót. Tam też się da jakoś wjechać. Aha, przecież ja tu mogę skakać na spacji, może tam się da skoczyć. Dobra, Bart, skup się lepiej na wyścigu, bo cię zaraz tutaj wyprzedzą. Drifcikiem sobie wejdziemy. Dobra, jakiś tam jeden pieniążek zebrany. UFO już leci się czaić. Mhm. Zasnęło mnie. <laughs> UFO mnie zasnęło. Dobra, bo mnie trochę doganiają, a tu kolejne UFO. Na szczęście ominięte.
Wow, wow, wow. Mapka. No, nie będzie to moja ulubiona mapka, ale też bardzo fajna. Jak na razie wszystkie mapki, może za wyjątkiem tej pierwszej, ta pierwsza taka średnia była. Wszystkie oprócz pierwszej mapki są wypas, podobają mi się. Aj, kurczę, nie! Już za chwilę ostatnie okrążenie, nie mogę takich rzeczy robić. Czy da się tam skoczyć? Dobra. Przed chwilą powiedziałem, że nie mogę takich rzeczy robić, a tu sobie robię eksperymenty jakieś, czy się mi się uda tam wskoczyć. Muszę to wygrać przecież. Na najniższym poziomie, no, przypał by było, gdybym przegrał. Pyk gościasta, i mogłem do przodu rzucić przecież tamtego. O, trafił we mnie, ale dobrze, on się nadzieje na UFO prawdopodobnie jako pierwszy. Ja tu nawet możliwe, że bym trochę zwolnił. Albo ja sobie ominę to UFO na spokojnie, a on niech się martwi. Nie! Co? Miałem ominąć te UFO. Drugie miejsce, ale wszyscy pozasypiali. Wszyscy wpadli w tą pułapkę UFO. Jak to się stało? Dobra, już za chwilę meta. Tutaj bez żadnej wody sodowej. Nie może mi uderzyć do głowy. Już może nie driftuję za dużo, bo się mogę skuć. Aha, miałem nie driftować. O nie! Nie! Przed samą metą, fuck! Udało się, ale fart. Ale fart, przed samiuśką metą mnie dopadł skurczybyk. Okej. No to wygraliśmy. Kolejne dwie trasy w tym odcinku poznane, w kolejnym kolejne dwie. Zobaczymy, co tam będzie. I ja się z wami żegnam. Zapraszam do zostawienia subika jeszcze raz i łapeczki w górę. I do usłyszenia.